Południe Krakowa bez wody. Tramwaje wracają na Podwale. Ile pieniędzy ma M P O? Patrycja Gubała, zaczynamy Dzień w Krakowie. czterdzieści tysięcy krakowian w pierwszych dwóch dniach lipca nie będzie miało wody w kranach. Przez około trzydzieści sześć godzin mieszkańcy będą musieli korzystać z hydrantów albo ze swoich zapasów. Przerwa w dostawie obejmie część Swoszowic, Dębnik, Podgórza Duchackiego i dzielnicy Łagiewniki, Borek Fałęcki.
Remont ten jest, to modernizacja magistrali jest konieczna, gdyż urządzenia, które do tej pory w niej funkcjonowały, są jeszcze oczywiście sprawne technicznie, ale mają już swoje lata, poza tym nie działają w systemie pełnej mechanizacji i automatyzacji. Musimy je wymienić na nowsze urządzenia.
W sobotę na Podwalu znów pojawią się tramwaje. Jednak mieszkańcy muszą się przygotować na kolejny etap remontu. Już jedenastego lipca robotnicy wezmą się za modernizację drugiej części ringu wokół Plant od Teatru Bagatela po przystanek Basztowa Lot. Zakończenie modernizacji spodziewane jest na końcówkę września. Czy to już koniec walki o podwyżki w małopolskich instytucjach kultury? Marszałek Marek Sowa zapowiedział, że na wynagrodzenie pracowników z budżetu Małopolski zostaną przeznaczone ponad trzy miliony złotych, co przekłada się na około trzysta pięćdziesiąt złotych na pracownika. To częściowe spełnienie postulatów muzealników, dlatego też nie podjęli oni jeszcze decyzji, czy zaakceptują propozycję marszałka. siedemdziesiąt trzy miliony złotych. Tyle według Najwyższej Izby Kontroli miało zarobić M P O na opłatach za wywóz śmieci. Jednak są to dane z lat dwa tysiące trzynastym do dwa tysiące czternastego. Obecnie spółka ma osiem milionów złotych nadwyżki. N I K zwrócił również uwagę na problem dzikich wysypisk. W Krakowie z roku na rok jest ich coraz mniej, lecz to wciąż za mało, by ogłosić sukces. W zeszłym roku zlikwidowano ich ponad tysiąc dwieście, zaś dwa lata temu tysiąc pięćset. Po więcej informacji zapraszamy na love kraków kropka p l. Do zobaczenia jutro.